Przez niemal pół wieku działała przy jednej z wrocławskich parafii i przyciągała setki wiernych. Dziś wspólnota religijna Agalliasis już nie istnieje. Po ujawnieniu niepokojących praktyk przez Gazetę Wyborczą Kościół wszczął kontrolę, a jej wnioski doprowadziły do rozpadu grupy. Agalliasis była związana z parafią świętej Anny na wrocławskim Oporowie. Jej modlitwy uwielbienia gromadziły wiernych nie tylko z Polski, ale też z zagranicy. Sygnały o możliwych nadużyciach sprawiły jednak, że sprawą zajęła się wrocławska kuria. Arcybiskup Józef Kupny powołał specjalną komisję, która przez 2 miesiące badała działalność wspólnoty. W skład zespołu weszli m.in. psycholog, prawnik, biblista i specjalista od prawa kanonicznego. Eksperci analizowali nagrania z nauk, rozmawiali z obecnymi i byłymi członkami oraz zapoznawali się z ich relacjami. Raport przyniósł, jak określono, niepokojące wnioski. Z ustaleń komisji wynika, że wewnątrz wspólnoty miało dochodzić do psychomanipulacji i przemocy psychologicznej. Nowych członków najpierw otaczano intensywną uwagą, a później wymagano od nich bezwzględnego posłuszeństwa. Osobom, które nie podporządkowywały się liderom, grożono karą proroka. Zarzuty dotyczyły także ingerowania w życie prywatne i intymne wiernych. Liderzy mieli wpływać na wybór małżonków, decyzje o zakładaniu rodziny oraz negować wartość cielesności. W raporcie wskazano również na brak przejrzystości finansowej i kontrolowanie pieniędzy członków przez Fundację DOXA. Po zakończeniu kontroli arcybiskup zarządził nabożeństwo pokutne. Wkrótce potem wspólnota się rozpadła. Znaczna część jej członków wraz z animatorami opuściła Agalliasis i zaczęła działać poza strukturami kościoła. Niewielka grupa pozostała pod opieką kurii i obecnie przechodzi proces naprawczy w innej parafii. Duchowni zaangażowani w sprawę unikają komentarzy, podkreślając potrzebę ochrony osób, które czują się skrzywdzone wieloletnią działalnością liderów wspólnoty. Więcej informacji i powiązanych materiałów znajdziecie Państwo na natemat.pl i w naszych innych filmach.